Może troszeczkę skuteczności, ponieważ stworzyliśmy sobie kilka sytuacji, wychodziliśmy w przewadze, kontrolowaliśmy zespół gospodarzy. Tak jak mówię, skuteczności zabrakło, żeby w pierwszej połowie strzelić troszeczkę więcej bramek i spokojniej zacząć drugą część spotkania. Tak, otrzymaliśmy kilka wskazówek, co robiliśmy źle, dlaczego niektóre sytuacje nie kończyły się przynajmniej strzałem. Poprawiliśmy te mankamenty i tak jak widać, druga połowa była już zdecydowanie lepsza. Czujnie w obronie wyprowadzaliśmy kontrataki i zamknęliśmy dosyć szybko spotkanie. Teraz wracamy do treningów. Mamy troszeczkę dłuższą przerwę, ponieważ mamy mecz przełożony. Za 2 tygodnie kolejny wyjazd do Białegostoku i staramy się walczyć o kolejne 3 punkty.
Chłopaki wywiązali się dzisiaj z założeń, grali cierpliwie. To, co było zaplanowane, zrealizowali i jak widać, zadziałało. Na pewno druga połowa była lepsza, skuteczność była dobra, więc wynik 6-0 odzwierciedla, myślę, że zasłużenie wygraliśmy takim wynikiem.
Wydaje mi się, że zabrakło trochę koncentracji. Próbowaliśmy grać tego, czego się uczymy na treningach, rozgrywanie od tyłu. No nie szło nam po prostu, straciliśmy koncentrację, myśleliśmy, że może jeszcze damy radę pociągnąć wynik i powalczyć o wygraną, ale nie udało się niestety. Jest to też dla nas ważny mecz, ponieważ Białystok też jest w grupie spadkowej. Postaramy się dać z siebie wszystko i wywalczyć 3 punkty, żeby walczyć jeszcze o utrzymanie.